Co jest na czerwonie?
Walnąć ta... tylko po ziemi walnąć. Brawo! Brawo! Haha, jedno to bramę! Eee, brawo na plamę, są bramę. Bracie, bracie, tu jest głos czy nie? Bracie, jest głos tutaj?
Teraz utrzymać obronę z tyłu!
Tu? Tu, no jak mówię, to się nagrywa? Czy głos tu się nagrywa? No to Shadow for Enterprises, proszę państwa. Fantastyczna bramka plamy, oplułem trochę monitor, ale to nic się nie stało, proszę państwa. Mamy w tym momencie natarcie Liry. Nikt ich nie lubi, ale mamy ich natarcie. Szesnastka gubi się, gubi się, proszę państwa. I Bobo, fantastyczne przejęcie. Czwórka do piątki, to jest Murzyn. On zawsze mknie z tą piłką po prawej stronie. Bobo, gol! Ależ nie ma bramki, niestety. I jest już szybki, szybki atak. Teraz szesnastka. Efektownym przełożeniem wziął sobie piłkę naprzód, ale teraz szybko przejęcie Chudziaka do Bobo. Bobo jest sam na sam, sam na sam, ajajajajaj. Coś tam się tutaj, proszę państwa, stało. <clears throat> Wyjście bramkarza. Można było to wykorzystać, niestety, niestety. <clears throat> Nasi zawodnicy zaspali, zaspali w tym momencie, ale spokojnie. Będzie. Proszę państwa, wygrywamy, wygrywamy. Tutaj otóż siedzi nasz bohater jak na razie, ale musimy cały czas pamiętać, że dopóki piłka w grze, wszystko się może zdarzyć. Teraz mało minął się z piłką, ale Chudziak, fantastyczne, fantastyczne wydłużenie piłki. Gol! Dawaj, mały! Ale ależ kurwa. Fantastyczna akcja, proszę państwa, fantastyczna, ale teraz, ale efektowne przyłożenie piłki. Niestety dla drużyny z Jerki. Raz skończyło się to niepowodzeniem. Teraz bronię, proszę państwa, Przewozy, jak widać na, jak widać tutaj na ekranie, wygrywają cztery do dwóch. I spokojnie piłka od bramki, proszę państwa. Nasz bramkarz, to jest nasz bramkarz. I wchodzi bramkarz, strzelec pierwszej bramki tego spotkania. To on otworzył tutaj wynik. Wielkim zaskoczeniem była ta jego bramka, ale gramy cały czas dalej, proszę państwa.
I spokojnie, przewozy, przewozy teraz kontrolują, chociaż teraz piłka trafiła do numeru dwadzieścia trzy. Gubi się chłopak z piłką, proszę Państwa, jakby nie wiedział, co robić. I już piłka przerzucona na lewą stronę. Tutaj <clears throat> zawodnik także naciskany przez swojego brata i fantastycznie teraz Paweł zasłonił piłkę własnym ciałem, jak dziecko. <clears throat> No, no nie dziecko, ale już przewozy, brat, brat, brat. Proszę Państwa, co będzie? Czy będzie gol? Ależ fantastycznie! Kurde, chodź tu chłopcze, tu do kamery proszę. O kurwa nie. To proszę Państwa, będzie zamieszczone na internecie. O ja pierdolę, to się po prostu nie mieści. Na chwileczkę zanim mówiłem, proszę Państwa, gdyż przewozy prowadzą otóż tam pięknie pięć do dwóch. Tutaj oczywiście strzelec naszej piątej bramki. Ależ brader się nam zasapał. I piłka krąży jak po sznurku. Piłkarze z Jerki nie wiedzą, co się dzieje. Próbujemy efektowniejszy. Ależ teraz, proszę Państwa, faul. Dobrze, że nie było dwóch minut. Ale już mamy szybką akcję i Corinho, proszę Państwa, ależ nie dają rady piłkarze w żółto-zielonych strojach przejść naszej fantastycznej defensywy, gubią się sami. Ale uwaga, bo teraz już czternaście, ależ efektowny, efektowny. Oj, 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 oj. Brawo, brawo, brawo. Tutaj nasz kolejny zawodnik z numerem dwa. Dobrze, jest pięć trzy, panowie. Podtrzymajmy ich tak do końca. Brawo. Nie dać się sprowokować, będzie dobrze. Nie mają bramkarza, więc szukać dystansu, panowie. Dobra, już się gubią tymi piłami. Dystanse, dystanse i nasz kolejny zawodnik schodzi na zasłużoną przerwę. Przewozy dzisiaj grają jak nie przewozy. Proszę Państwa, przewozy to zawsze był taki kopciuszek naszej ligi. Ale proszę, proszę, zobaczcie, jak przemienia się fantastycznie, piękną królewną. Brawo, Plama! No masz, nasz, spoko. No. Nie tak, tam Bobo uciekał ładnie.
Nie tak, no kurde, już za dużo, za dużo Brazyliany idzie.
Ładuj!
Nasz, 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 nasz!
Zaciskamy! Ale pomóż.
Kurde, panowie, taka przewaga było pięć dwa. Spokojnie, panowie, za, za dużo tego, za dużo kiwania już było. Dobrze, nasz!
Ale w dwóch minutach nie zatrzymywałem.
Ciężko nie wytrzymać, bo nie mam pięć.
Ej, no co to ma być? No, co to kurwa było? Gdzie ja kameruję, panie? Świetnie, chłopaki, brawo!
Dalej, dalej, dalej.
Dobra, na dupę siadaj, siadaj na dupę, nie widzę! Spokojnie! Paweł, nie wtruptaj tego. Oj kurwa, panowie! Lampy, lampy działają, nie trzeba ich naprawiać. Czekamy na sytuację! Świetnie! Walcz po tą piłę! Świetnie, Bobson! Może jebany! Gramy cały czas! Dawaj, dawaj, no ciśnij mu tam dupę, Paweł!
Ej, dalej, dalej,
O kurde, Paweł, zmień dupę!
Dobra, trzymaj!
Już ty skubany, walcz tam, walcz ostro! Ciśnij, ciśnij! Już kurwa, jedź jak chce! Wywal to! Świetnie! Kurwa, dawaj to! Dobry, brother! Świetnie, bramkarz! Spokojnie, panowie, spokojnie. Easy, świetnie, walisz to! Wal tą piłę! Wow! Jak to walnął! Ja pierdolę.
Spokój z tyłu! Strzał, strzał!
Eee, faulem! Oż kurde, nie, ja tu... Cholera. Valeroli! Fantastycznie.
Dobrze, jeden! Dobre, jest rożny.
Nie, ale dwadzieścia pięć sekund. Świetnie! O, w mordę!